<laughs> Nie no, dobrze, że uprzedziliście, panowie. Fajnie, fajnie, miło z waszej strony. Czy FIFA 20 troszeczkę cię rozczarowała i nie była tym produktem, którego oczekiwałeś? Cóż, synu, mam dla ciebie złe wiadomości. Myślałeś, że pograsz sobie w demo, żeby sprawdzić? Oj, nie, nie, nie. Ja mam świadomość, że te demka i tak różniły się od finalnej wersji, no ale my mówimy tutaj o FIFA 20, która raczej dobrych recenzji nie zbierała, no to jak osoba ma wydać 250 zł na nową odsłonę bez zagrania chociażby demo? I wydaje mi się, że znam przyczynę takiej decyzji. Otóż gameplayu nie mogę pokazać, bo powiesiliby mnie oczywiście za jaja, ale czy nie zauważyliście przypadkiem, jak oglądaliście właśnie te obrazki z 21, czy ta gra nie jest przypadkiem taka sama? We aren't releasing a demo for FIFA 21. Instead, we've made a decision to focus our development team's time on delivering the best full game experience for current and next-gen consoles. <laughs> Dla kogoś, kto nie zna języka angielskiego, przetłumaczę. <clears throat> Nie wypuszczamy edycji demo do FIFA 21, głównie dlatego, że z Frostbite'a da się już wycisnąć mniej więcej tyle co z gąbki, która spędziła 24 godziny na pustyni, a PS4 za chwilę idzie tak do piachu, więc w sumie skupiamy się na PS5. A jakbyśmy wypuścili demo, to byście szybko ogarnęli, że gra w sumie niczym się nie różni oprócz tego driblingu, którego dodanie zajęło nam jakieś 15 minut, a tak to czekamy, czekamy na was w dniu premiery! No dobra, może trochę przesadzam, może jednak jestem trochę zbyt krytyczny do tego, bo widać jednak coś starali się poprawić, nie? Ale no, żadne jakieś screeny z trailera, sorry, no to nic nie daje, no to musi być pokazany gameplay, musimy chociaż spróbować, zobaczyć, jak to wygląda, a nie, że zagra sobie w tą grę 90 osób na świecie i tyle. Dema zawsze były właśnie jakieś takie inne, dziwne. Pamiętam, w 14 próbował się chyba finezyjnie strzelić z 50 metrów, nie, jakimś Ibrahimowiczem czy coś takiego, ale to przechodziło bez echa, no bo to było demo i wszyscy mówili, dobra, dobra, pełna wersja na pewno będzie spoko, nie? Ale właśnie to potwierdza to, że ponieważ oni nie wypuścili tego dema, może to jednocześnie oznaczać, że oni nie przewidują zbyt wielu poprawek, jeśli chodzi o FIFA 21 i to może być FIFA 20.2. Bo na logikę. Jak jesteście poważną firmą, po co? Jaki jest sens, jak za chwilę wychodzi PS5? Jaki jest sens, jak za chwilę wychodzi Next Gen, starać i dopracowywać sobie FIFA 21 jeszcze na PS4, na stare konsole? Bo od strony korporacji to nie ma dla nich wielkiego sensu. Ja bym to zrozumiał, naprawdę. I muszę zwrócić honor PS-owi, bo mówiłem jeszcze niedawno, że Konami, co to za decyzja, czemu tak robicie, a teraz widzę w tym sens, nie? Konami ile tam bierze za PS-a? Stówkę chyba promocji, 90 zł, coś takiego. No bo PS 2021 to jest odgrzewany kotlet z zeszłorocznego PS-a 2020 i chciałem dostrzec te różnice w tej nowej Fifie. Ale oglądam te gameplaye, oglądam Game Changerów, oglądam po prostu, jak to wszystko wygląda i poza jakimiś takimi zmianami kosmetycznymi, właśnie jak oni teraz zrobili ten stadion, że możesz z tego zrobić na kolor niebieski, zielony, czarny, żółty, fioletowy, rubinowy, w kropki, będziesz mógł nawet kloca na środku boiska postawić, ale czy to nie wygląda trochę na takie odwracanie uwagi od problemu, jakim jest gameplay? NBA 2K21 wypuściło demo.
I nie różniło się podobno, no ja nie grałem, ale czytałem opinię graczy i nie różniło się ono niczym od zeszłorocznej odsłony tej właśnie produkcji. Co się stało? Stracili na sprzedaży, bo po co mają gracze kupować ten sam produkt za tą samą cenę, za którą kupili go rok wcześniej o tej samej porze? Są produkcje na tym świecie, do których demo nie jest potrzebne, nie wiem, Wiedźmin czy coś takiego, no kupujesz dla tej historii, dla tych charakterów, dla tych dialogów i wiadomo, nie? Ale w FIFA jest praktycznie tylko piłka, bramka, druga bramka i granie. Nie można w takiej gierce, tak wielkiej produkcji, która generuje 1,5 miliarda euro czy tam dolarów na rok, nie wprowadzić dema. No przecież to jest jakieś... Ja wiem, oni chcą to zatuszować i pokazać, no, że dopracowujemy. Nie! Co zmienicie w 2 tygodnie? Gówno! Co można zmienić w 17 dni do premiery? Oni powiedzieli to dopiero teraz, dosłownie kilkanaście godzin temu, bo gdyby to powiedzieli miesiąc temu, to by się wylało takim ściekiem i by tak wszyscy ludzie odeszli od tego. A tak to za chwilę premiera, to wiesz, to luz, nie? Przecież oni od samego początku tego dema nie mieli wypuszczać, a tak, to tam, 21 wrzesień, idealny moment na ogłoszenie czegoś takiego. Możemy sobie nawet przestudiować każdą odsłonę od 8 lat i w każdej widać taką jakąś pasję, jakąś próbę zrobienia czegoś, nie wiem, próbę wprowadzenia jakiegoś nowego silnika, nowego gameplayu. Nie zawsze komuś podobała się jakaś odsłona, każdy ma swoje preferencje, ale no wiecie, chociaż próbowali, no bo ja teraz się czuję potraktowany totalnie jak gówno, nie? No sorry, nie można, jest praktycznie wrzesień, jest praktycznie rok czasu, żeby pokazać chociaż troszeczkę, chociaż jakąś, nie wiem, wersję próbną, żeby zobaczyć, czy ludzie mogą wydać 250 zł, no bo to nie jest mało kasy i nawet nie biorę pod uwagę kosztów, które trzeba ponieść potem, żeby jakby brać udział w rywalizacji. Ja nie wiem, to jest takie traktowanie takiego konsumenta, który, no jak gówno, nie? No zobacz, 12, 13, 14, dajmy na przykład 16, nie? I 16 to było chaotyczne nieszczęście. Ale to podejście było troszeczkę inne wtedy. To było coś takiego, że trzeba po prostu skipnąć ten rok, nie? Nie wszedł im gameplay, starali się, próbowali, ale wyszło trochę słabo. No i nic, zdarza się. A teraz? To jest ściśle tajne. Gameplay z bety FIFA 21 to jest ściśle tajny. Strefa 51 to jest przy tym nic. I jeszcze jedno, a propos tego, że gameplay jest taki sam. Nikt nie wymaga od Electronic Arts, żeby nagle dali dwie bramki na liniach bocznych, tylko ten, kto gra w piłkę dosyć długo, jest w stanie zauważyć różnicę pomiędzy jedną gierką a drugą. Na ten moment ta 21 to po prostu jest FIFA 20, może z lepszymi odrobinę podaniami, ale niewiele. Chciałbym się, mówię, ugryźć w język, chciałbym za 2 miesiące po prostu przyjść i napisać komentarz pod spodem, że myliłem się. Oni mieli rację. Ta 17-dniowa przerwa, jaką mieli, żeby nie wypuścić dema, zmieniła grę diametralnie i teraz to jest majstersztyk. Ale z doświadczenia, jakie mam ogólnie z Fifką, zwłaszcza w ostatnich 3 latach, gdzie był dramat, no mam złe, złe przeczucia.